I litościwego. Na galopujące, zadyszane, krzeszące iskry ognia, które ruszają do ataku rankiem, wzbijając tuman kurzu i wdzierają się w sam środek gromadnie. Zaprawdę człowiek jest niewdzięczny względem swego Pana. I zaprawdę on sam jest tego świadkiem. Zaprawdę jego miłość do dóbr jest ogromna. Czyż on nie wie, że kiedy zostanie wywrócone to, co jest w grobach, i kiedy zostanie wydobyte na jaw to, co jest w piersiach, zaprawdę tego dnia ich Pan będzie o nich doskonale powiadomiony.